Hej, witajcie moi drodzy. Pomyślałam sobie ostatnio, że będę robiła od czasu do czasu takie vlogi. Robiłam do tej pory tylko wakacyjne, gdzieś wyjeżdżaliśmy, żeby Wam pokazać przede wszystkim, co jemy, ale tak sobie teraz pomyślałam, ponieważ nie mam czasu odpisywania na komentarze, a dostaję bardzo dużo komentarzy, niektóre się powtarzają i niektórzy z Was myślą, że może ja to olewam albo no nie wiem, cokolwiek. Pomyślałam, że właśnie będzie to okazja, żebym mogła czasami nawiązać do jakichś komentarzy w takich vlogach. Postaram się że też, żeby nie były za długie. No i czasami są takie rzeczy, które ja Wam chętnie bym pokazała albo powiedziała, jak coś, nie wiem, zobaczę interesującego. Czasami mam jakieś przemyślenia, wydaje mi się, że fajne i chętnie bym się z nimi podzieliła. Natomiast bez sensu jest wtedy nagrywać filmik na ten temat. I właśnie dlatego wydaje mi się, że taki vlog byłby tutaj super sprawą. Postaram się, żeby one były takie kilkuminutowe, nie za długie, żeby Was nie zanudzić, ale chciałabym Was zachęcić, żebyście je oglądali, bo tam właśnie będę chciała Wam mówić, jak coś mi się, nie wiem, spodoba, zainspiruje, jak będzie mi się wydawało, że coś jest naprawdę ciekawe i chciałabym, żeby były takie właśnie na luzie, trochę bez przygotowania z ręki. Jak widzicie, trzęsie się tutaj mi <laughs> ten aparat, mój telefon. Także będą to takie spontaniczne, raczej bez uczesania i bez umalowania najczęściej. Dzisiaj mam lekki makijaż. No ale takie po prostu spontaniczne i na szybko zobaczymy. Oczywiście chyba, że mi, słuchajcie, przejdzie ochota, zrobię 1, 2 i już wiecie, jak to ze mną różnie jest, ale może akurat to będzie taka forma fajna komunikacji z Wami, takiej bardziej luźnej niż takiej na sztywno, jak nagrywam jakiś przepis albo mówię na konkretny temat. Także możecie zadawać właśnie pytania, ja będę się starała w takich vlogach właśnie odpowiadać. Nie wiem, co myślicie na ten temat, ale mam nadzieję, że pomysł Wam się spodoba, no i że w ogóle coś z tego wyjdzie.
Idę sobie właśnie na mój codzienny marsz. Już tak od 2 lat maszeruję. Kto mnie ogląda na Instagramie, ten dobrze wie. Słuchajcie, pokochałam te marsze jakieś prawie 2 lata temu. I od tamtej pory przez 1,5 roku chodziłam codziennie i nieważne jaka była pogoda, czy mróz, czy deszcz, nawet deszcz z parasolką chodziłam. Uwielbiam marsze. Później jakoś coś przystopowałam przez kilka miesięcy, chodziłam sporadycznie, a teraz wróciłam znowu do tego i muszę Wam powiedzieć, że to uwielbiam. To jest moja taka główna aktywność fizyczna. Jeszcze robiąc filmik dla Was o diecie długowieczności, nie wiem czy pamiętacie, ale tam właśnie też o diecie o mózgu też, to doszukałam się do właśnie informacji, że wystarczy 3-4 razy w tygodniu taki marsz kilkukilometrowy, taki, żeby się trochę zmęczyć, żeby pobudzić serce, do tego, żeby być właśnie super zdrowym dla naszego mózgu jest to genialne. I ludzie długowieczni też chodzili średnio około 5 kilometrów dziennie, nie chodzili na żadne siłownie, nie robili jakichś innych treningów, tylko spędzali dużo czasu na zewnątrz, na słońcu. No i właśnie chodzili, dużo chodzili.
I pokochałam to, bo też przez cały rok obserwuję to samo jezioro, to samo miejsce, bo ja lubię chodzić w to samo miejsce, tak jak mój mąż na przykład nie znosi chodzić w to samo miejsce. To dla mnie to jest właśnie piękne, bo idę codziennie i codziennie to jest tak naprawdę inaczej to wygląda. Nie nudzi mi się to. No, także idę sobie, maszeruję i mam ze sobą Paulinkę i jej przyjaciółkę, bo one często ze mną chodzą. Biorą hulajnogi albo deskorolki i maszerują ze mną. Pięknie jest. Pokażę Wam zaraz to jezioro. Tam dziewczyny właśnie pojechały. I oto moje ulubione jezioro. I tutaj właśnie robię codziennie między 3 a 5 kilometrów, to zależy, ile mam czasu. Tu są moje koleżanki i koledzy. <laughs> I drzewo moje ulubione, pod którym często medytuję latem. I się uziemiam. Cześć! Maszerowanie zaczęło mi sprawiać przyjemność na początku, gdy zaczęłam słuchać audiobooków i wysłuchałam mnóstwo książek właśnie w wersji audio przy tych marszach. I bardzo dlatego lubię też sama chodzić na marsze. Więc polecam Wam serdecznie. Tutaj w Stanach, jak się ma kartę do biblioteki, można się zalogować. Jest kilka w sumie aplikacji. Jedna z nich to jest Hoopla. I tam jak się zalogujemy na naszą kartę biblioteczną, to mamy dostęp do bardzo wielu audiobooków. I ja właśnie w ten sposób słucham tych audiobooków i dzięki temu szybciej mi też czas mija, mogę więcej przejść i przesłuchałam mnóstwo książek, także to jest też super patent, polecam. A można też słuchać ulubionej muzyki. Czasami nie mam ochoty na audiobooki, wtedy słucham właśnie jakąś muzykę albo po prostu rozkoszuję się naturą, jak nie ma tutaj zbyt wielu osób. Pokażę Wam herbatę, którą ostatnio od już 2-3 miesięcy praktycznie codziennie piję. To jest czerwona herbata pu-erh i ja ją kupuję w takich krążkach i łamię ją później. I taką ćwiartkę, ja to dodaję trochę więcej. I kupiłam sobie też taki dzbanuszek, który uwielbiam i naprawdę polecam, jest fajny, kung fu albo kung fu, różnie to nazywają. To jest taka ceremonia picia w sumie herbaty. To jest taki podróżny zestaw. Wlewa się tutaj, zalewa się gorącą wodą. Po 30 sekundach się odlewa, tak jakby przepłukujemy najpierw liście, a później zalewamy jeszcze raz, 3-4 minutki się parzy i możemy pić herbatkę.
Zaleję właśnie, wsypałam listki. I to na razie niech postoi. Odleję to zaraz. Zaleję na nowo i można pić. Wiecie co, mój patent na wodę, na temperaturę wody, ponieważ ta woda nie może być gorąca, to nie może być wrzątek, więc nie chce mi się czekać, aż ostygnie i będzie mieć odpowiednią temperaturę. Wiem mniej więcej o przeciąg. Wiem mniej więcej, że powinna być taka przyjemnie ciepła, ale nie bardzo gorąca. Więc ja dolewam sobie, gotuję wodę, dolewam dużą część takiej gorącej i dodaję trochę świeżej już przy zimnej. Ja mam filtr odwróconej osmozy i taką sobie zalewam i wtedy nie muszę czekać, aż mi przestygnie taka herbata. Teraz zostawiam to na 3-4 minuty i będę sobie popijać. Bardzo lubię, słuchajcie, czerwoną herbatę. Tak od jakiegoś czasu. Wiele lat jej nie piłam, przerzuciłam się na zieloną, a od właśnie, nie wiem, 2, 3 miesięcy, 3 pewnie, mam taką fazę na pu-erh właśnie, na czerwoną herbatę. Idę pić na mój hamak.
Zobaczcie, jak mnie nie ma, to ktoś mnie tutaj podsiadł. Kto mnie podsiadł? Kto mnie podsiadł? I leżakuje sobie tutaj, tak? Leż sobie, leż, kochana. Ja idę na hamak. No i gotowa.
Także na zdrowie, moi drodzy. Jest taka ciepła mocno, ale nie gorąca. Lubię taką. Słuchajcie, ja to po prostu uwielbiam takie rytuały różne. I herbaciane, i kawowe, i w ogóle wszystkie. Uważam, że to jest przecudowny, przecudowny wynalazek. Wydawało mi się na początku, że to będzie za małe, że bez sensu, ale ja sobie wypijam takie dwa dzbanuszki. To są dwie szklanki filiżanki amerykańskie, czyli dwie cups. Mniej więcej. Znaczy to jest jedna, ale to jest jedna. Ja sobie dwie takie wypijam i to jest naprawdę wystarczająco. Także na zdrowie, moi drodzy. I tutaj wchodzą takie dwie małe, czyli 4 wypijam w sumie. I też często Earl Greya. To są moje pu-erh i Earl Grey, to moje dwie numer 1 w ostatnich tygodniach herbaty. Miłego dnia Wam życzę. Pa!